Gdy pan prezes Kaczyński na TikToku ogłaszał likwidację polskiego rolnictwa, mówił, że to będzie ustawa, która zmierzy przyzwoitość i pokaże dobroć. Ten akt nie jest aktem przyzwoitości. Po pierwsze, wasza ustawa jest aktem oskarżenia wobec polskiej wsi i polskiego rolnika, że nie potrafi zajmować się swoją zwierzyną, nie dba o tą zwierzynę i nie potrafi z nią żyć i ją hodować. To jest wasz akt oskarżenia wobec polskiej wsi. Nie ma na to zgody i nie może być zgody na upokarzanie naszej historii, tradycji i kultury. Nie ma przyzwolenia w żadnym, myślę, klubie, w naszym, w Koalicji Polskiej, dla maltretowania zwierząt, dla łamania prawa polskiego, dla bycia bandytą wobec zwierzęcia. I takich należy ścigać. I to jest dzisiaj możliwe. Tylko czy z tego się wywiązaliście? Gdzie były wasze inspekcje? Gdzie jest wasza prokuratura? Gdzie są wasze wszystkie służby specjalne? Czemu nie ścigają? A dzisiaj przedstawiacie ustawę, w której mówicie, tak, polska wieś się nie nadaje do opieki nad zwierzętami. Upokarzacie polskiego rolnika. I to jest akt nie tylko oskarżenia, ale to jest także akt waszej kapitulacji. Wygraliście wybory na wsi, a dzisiaj skapitulowaliście do reprezentowania interesów polskiej wsi i polskiego rolnika. Kapitulujecie, bo nie macie odwagi cywilnej przyznać się do wielkiego oszustwa. Oszukaliście, wyzyskaliście i odrzuciliście polską wieś. Zdobyliście tam głosy, ale nie chcecie dzisiaj o tą polską wieś zadbać. I to jest kolejny akt waszej głupoty, bo likwidujecie branżę, która w czasie kryzysu, jakakolwiek branża w czasie kryzysu światowego, gospodarczego jest likwidowana, jest głupotą. Jeżeli chcecie zarzynać polskie rolnictwo i wprowadzacie embargo, polski rząd tą ustawą i Prawo i Sprawiedliwość tą ustawą wprowadza embargo na polskie rolnictwo. To jest likwidacja drobiarstwa w Polsce, 40% eksportują. I eksportują, dlaczego w takim systemie halal czy koszer? Bo to są obrzędy religijne do państw, do których to sprzedajemy. I trochę do opozycji teraz. Tak często też mówicie o konstytucji. Bardzo dobrze, my się zgadzamy. Ja nie mam problemu z waszymi poglądami, bo macie takie, a nie inne. Ja to szanuję. Ale z jednej strony krzyczycie konstytucja, gdzie jest wolność religijna i wolność obrzędów religijnych, a z drugiej strony mówicie, że te obrzędy religijne są niezgodne i nieprawidłowe. To tu jest pewna niespójność. Później jeszcze powiem o trybie procedowania, bo myślę, że w wielu kwestiach on się wam po prostu nie podoba. No to jest akt głupoty, bo mamy ASF, afrykański pomór świń, mamy ptasią grypę Ludzie wprowadzają bioasekurację, wydają masę pieniędzy, a wy mówicie, że tam zaraz będzie mógł wejść każdy do gospodarstwa bez sprawdzenia badań sanitarnych, nie łamiąc wszystkie zasady bioasekuracji. To będą kolejne wektory, nie tylko koronawirusa, ale ASF-u czy jakiejkolwiek innej choroby zakaźnej występującej u zwierząt. To jest akt głupoty, bo zamieniliśmy w wielu wypadkach branżę związaną z hodowlą trzody chlewnej, gdzie 100 tysięcy gospodarstw w ostatnim czasie zostało zlikwidowanych, na hodowlę i na produkcję wołowiny czy drobiu. I co oni teraz mają zrobić? To jest upadek, to jest 7 miliardów eksportu. To jest upadek polskiego rolnictwa, to są naczynia połączone, bo ktoś powie, no ale to nie dotknie każdego rolnika. Ale produkcja odpadów, które są utylizowane na fermach, 750 tysięcy ton i obciążenie kosztów małego gospodarstwa rolnego, to jest upadek tego małego gospodarstwa rolnego. I przecież u was w szeregach, drogi PiSie, jest tyle osób, które to wie. I nawet są hasła na Twitterkach murem za Ardanem. No to Ardan wczoraj pokazał, na co go stać w głosowaniu. Piękne listy można napisać, ale później w głosowaniu, jak przyjdzie co do czego, ma jeszcze szansę dzisiaj. I ja mu daję tą szansę, że wierzę, że tak jak inni, którzy się potrafili zachować i reprezentować tych, na których głosowali. Wy pojedziecie na tą wieś i liczycie, że za 3 lata zapomni. Myślę, że tak prezes Kaczyński chce sobie tak przetestować, jak długo będzie ta pamięć na wsi o tej ustawie funkcjonować. To zaręczam wam, że o tej ustawie będzie bardzo długo. No i akt głupoty, no bo co będzie kolejny? Teraz zlikwidować tą część polskiej gospodarki, polskiego rolnictwa, a co za chwilę? Zakaz mleka w szkołach? Delegalizacja schabowego? To są wasze kierunki działania. No, tak to wygląda. Moi drodzy, u nas nie ma w klubie Koalicji Polskiej, w PSL-u, w Kukiz 15 entuzjastów futer. To są wasi koledzy, którzy są towarem eksportowym do Parlamentu Europejskiego, którzy sobie jenota upatrzyli. Embargo na polskie rolnictwo staje się faktem. Embargo na polskie rolnictwo nie wprowadzane przez jakiekolwiek państwo, jakiegokolwiek sąsiada, tylko przez polski rząd. To jest niedopuszczalne, my się na to po prostu nie możemy zgodzić. I nie odbierajcie nam przyzwoitości i moralności w opiece nad zwierzętami. Bo gdyby ta ustawa nie była miszmaszem wszystkich możliwych elementów, to pewnie w 100% byśmy zagłosowali za zakazem występowania zwierząt i hodowania zwierząt na użytek cyrkowy, trzymania ich w cyrku.
Ale tu jest połączenie gospodarki, połączenie naszej tradycji, historii i wy będziecie nam teraz miarę przyzwoitości do tego przykładać? Kim wy jesteście? My mamy swoją wrażliwość i ona wynika też z tradycji, z tego wszystkiego, w czym się wychowaliśmy. I polska wieś taka jest. Chcecie to tak zmieniać? Wy tak bronicie przed enigmatycznymi ideologiami. Ale tutaj wprowadzacie swoją ideologię. I nie przeszkadza wam pójście z lewicą, z Koalicją Obywatelską. Moim zdaniem to jest też taki sygnał dla koalicjantów wewnętrznych w Zjednoczonej Prawicy, dla Solidarnej Polski, dla Porozumienia. Od prezesa Kaczyńskiego dla was. Jak będę chciał, to nawet z lewicą sobie każdą ustawę, jak ją ciekawie napiszę, przegłosuję. Tak to wygląda, moi drodzy. To politycznie nie jest dla was, myślę, zbyt dobre. Czemu nie ma rozmowy? Co mówiła premier Szydło, przypomnę wam, 5 lat temu. Pokora, praca, umiar, roztropność w działaniu i odpowiedzialność, a przede wszystkim słuchanie obywateli. To są zasady, którymi będziemy się kierować. Koniec z arogancją władzy i koniec z pychą. To wczoraj był pokaz pychy i ekspansja arogancji władzy przed Sejmem i na Nowogrodzkiej. Kto wyszedł do protestujących? Byli posłowie Konfederacji, byli posłowie Koalicji Polskiej. Wyszedł z prezydium tylko marszałek Zgorzelski. Nie mieliście... Była Dorota Niedziela, bardzo dobrze, z Koalicji Obywatelskiej. Marszałek Zgorzelski jako jedyny wychodzi z prezydium, przyjmuje przedstawicieli. Czemu wy ich nie wysłuchacie? Oni w większości na was głosowali. Pogubiliście się, wszystko wam się na głowę wali. Nie róbcie tych rozgrywek kosztem polskiego rolnika i polskiej wsi, bo do niczego dobrego to nie doprowadzi. A wysłuchanie publiczne i sposób procedowania. PiS zrobił przez 5 lat z tego Sejmu maszynkę do przyjmowania ustaw w trybie pilnym. Dzisiaj robi maszynkę do zmielenia polskiej wsi i polskiego rolnictwa. I ja rozumiem i Lewicę, i Koalicję Obywatelską, że ma swoje poglądy w tej sprawie i one mogą być zbieżne. Ale czemu przyłożyliście rękę do tego trybu procedowania, że w ciągu 24 godzin ta ustawa ma być przyjęta? A tak często protestujemy wspólnie, żeby tak nie procedować, tego kompletnie nie rozumiem. W Senacie to musi być zmienione. Liczę na 30 dni debaty, wysłuchanie publiczne w Senacie, wysłuchanie organizacji rolniczych, związków zawodowych, Krajowej Izby Rolniczej, wszystkich organizacji, które są zainteresowane i wpuszczenie ich na komisji. I będziemy tego w Senacie pilnować. Bo od tego tam jesteśmy i Senat musi pokazać, że jest inny niż Sejm. I tu macie szansę poprawić ten błąd. Nie będziemy popierać tej ustawy, bo to jest embargo na polskie rolnictwo, to jest akt oskarżenia wobec polskiej wsi, to jest akt głupoty, za którym się nie da zagłosować.